Szanowni mieszkańcy Pruszkowa, miasto Pruszków podpisało umowę na przygotowanie projektu uchwały krajobrazowej. To ważny dla nas dokument, który pozwoli uporządkować przestrzeń publiczną w naszym mieście. W ramach umowy zostanie wykonana inwentaryzacja nośników reklamowych, gdzie one się znajdują, o jakiej są powierzchni, gdzie nie powinny się znajdować, chociażby z przyczyn estetycznych, czy, co najważniejsze, z przyczyn bezpieczeństwa.
Uchwała krajobrazowa będzie aktem prawa miejscowego, gdzie ona obowiązywała zarówno na gruntach publicznych, jak i prywatnych. I co istotne, będzie wprowadzała ona obowiązek dostosowania wszystkich tablic i urządzeń reklamowych do postanowień uchwały. Tutaj będzie okres przejściowy, który będzie wynosił minimum rok. Będzie również zwolnienie z terminu dostosowania dla tablic i urządzeń reklamowych, które były sytuowane na podstawie zgody budowlanej i terminy będą mogły być różnicowane, tak samo jak postanowienia dla całego miasta Pruszkowa będą też mogły być różne dla różnych miejsc. Czy tak się stanie, czy nie, to wszystko będzie wynikało z przeprowadzonych przez nas analiz przestrzennych, formalnych. Będzie również bardzo szczegółowa, najbardziej szczegółowa, jaką można wykonać, inwentaryzacja wszystkich nośników reklamowych na terenie całego Pruszkowa. Moja firma Projekt Miasto, Bartosz Poniatowski, która realizuje całość uchwały, korzysta i współpracuje z firmą Smart Factor, która będzie właśnie już de facto zebrała materiał i teraz go opracowuje.
To, co widzimy zamontowane na ramie auta, jest to system 5 kamer oraz lidara, czyli skanera opartego o laser. Każda z tych kamer ma około 100 megapikseli, robi zdjęcia w naprawdę wysokiej rozdzielczości, w bardzo dobrej jakości. Lidar to jest jednowiązkowy laser, który wysyła około 700 sygnałów na sekundę i na podstawie tego tworzymy chmurę punktów, czyli taki skan, coś w rodzaju modelu 3D, który mapuje pobliską okolicę. Mamy tutaj lekko ponad 200 km.
Cały proces zajmie nam rok, także późną jesienią przyszłego roku dokument ma być już realizowany i dla wszystkich nowych tablic urządzeń reklamowych będzie obowiązywał od momentu opublikowania i uprawomocnienia po 14 dniach od publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Proces jest realizowany bardzo intensywnie. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do udziału.
Niebawem ruszą konsultacje społeczne i tutaj liczymy na Państwa głosy, gdzie Państwo wskażą, co Wam się nie podoba, co powinno zniknąć, tak abyśmy mogli wspólnie tą przestrzeń razem kreować.